Nasz sklepaton to był hit Prince Bee. Dzięki wszystkim zebranym datkom Queen Bee może stworzyć swoje wymarzone miejsce spotkań.
To świetnie, ale gdzie jest Queen Bee? Przyda mi się pomoc.
Trzeba ją znaleźć i przekazać dobrą wieść.
Policzymy się później.
By ubaw mieć, do kafejki leć, jeśli chcesz jako pierwszy spróbować dziś ostatecznej tropikalnej herbaty matcha z kuleczkami mango! Czas doświadczyć kulinarnej magii! Herbacianej magii? Nieważne, po prostu magii!
Zwiewają nam ostatnie żetony.
Właśnie skończyłam ostatnie pazurki i zobaczyłam ten tłum przed kafejką. Co tu się dzieje?
I dlaczego ty i Alt Grrrl nie pracujecie razem? Byłybyście niepokonane.
Bo nie mogłyśmy się porozumieć, jak zwykle.
Tak, miałaś zwycięstwo w kieszeni, póki Alt Grrrl nie wyciągnęła tego fikuśnego przepisu.
O, to nie jest pierwszy lepszy przepis. To jest legenda kuchni i kucharskich blogów z calutkiego świata.
To brzmi ryzykownie.
O, jest bardzo trudny.
Cóż, cokolwiek tam robi, to działa. Popatrzcie tylko, dam głowę, że ona pływa w żetonach.
To może wstąpię tam i rzucę okiem, żeby wiedzieć, jak jej idzie. Całkiem zwyczajnie, wiecie, totalnie od tak.
Gotowa?
Do roboty.
Okej, czas zaczynać! Tylko spójrzcie na tę zwinność krojenia. A teraz najlepsze! Wielkie dosłodzenie mango!
O, hej, Candylicious. Przyszłaś po resztę klientów?
No coś ty, prawie wszyscy nasi znajomi tu są. Tylko chciałam obejrzeć twój pokaz osobiście.
<laughs> Cóż, <laughs> tak, wiedziałam. Niektórzy jednak mają wyszukany gust. <laughs> A teraz wybacz, ale...
Czas, by zmienić tę pyszną papkę z mango w słodką bobę, ale żeby wyszło, nastrój musi być nieskalany. Wszyscy tutaj myślimy tylko pozytywnie. No już!
Przestań!
Ale co?
Być taka miła! Nie jesteś na mnie wciąż obrażona?
Nie, Alt Grrrl, jeśli to ci się uda, to będzie ważniejsze niż żetony czy głupiutki konkurs.
Ach! Wiesz, to mnie właśnie strasznie w tobie wkurza, bo ty nie tylko lepiej pieczesz, nie tylko twoje donaty są popularniejsze od moich, ale jeszcze jesteś lepszą osobą niż ja. Nikt nie jest tak miły przez cały czas. To jest dziwne. Ugh. Nie!
Będzie trzeba całej masy czasu, by to sprzątnąć.
Zmykam.
Wow! Co do licha tu się dzieje?
Pójdę po mop.
Po jeden? Przynieś ze trzy. Ale szczerze, co tu się stało?
Ojejku, jejku, okej, to wszystko zaczęło się rankiem, gdy Alt Grrrl stwierdziła, zdobędę więcej żetonów niż wy. I pomyślałyśmy, że przecież nie wygra.
Ej, masz mango na żetonie.
Możesz nazwać to zakładem i zrobiła się bardzo pewna siebie, a ja pomyślałam, że przecież...
To nie jest śmieszne. Muszę zacząć od początku, co oznacza, że w życiu nie skończę robić tej herbaty na czas. Czyli wszystko przepadło.
<laughs> To wszystko jest takie głupiutkie.
Mam takie wrażenie, że trochę mnie poniosło dzisiaj.
Dobrze jest mieć w sobie pasję.
Choć mogłabyś się trochę nauczyć panować nad humorami. Tak tylko mówię.
Hej, patrzcie, co tutaj mam! Zabieram je, a wieczorem powiem, kto zwyciężył.
Ech, wiesz, przepraszam, że to wszystko jakoś głupio wyszło. To miała być sympatyczna rywalizacja między przyjaciółkami, co nie?
A, między przyjaciółkami.
Ta, jak gdybyś wcześniej nie wiedziała.
Wow! A swoją drogą, to te mango są przepyszne. Mogłybyśmy nadziać nimi donaty.
Tak, <laughs> możemy wymyślić jakiś fajny przepis razem, <laughs> jeśli chcesz.
<laughs> Ty wiesz, że tak?
<laughs> Okej, ale teraz znasz jakiś sposób na zmycie mango z kociego drapaka?
O, piękny.
To jest cukierkowy róż.
Uznałam, że możemy czymś się zamienić, a?
No, muszę to zobaczyć.
Wow! Miss Glam, ty naprawdę wiesz, jak poprawić dziewczynie humor.
Cóż, chciałam zrobić coś miłego dla najfajniejszej partnerki w sklepatonie.
Policzyłam, a potem policzyłam znowu i mamy remis! To może wszystkie pomogłybyście w urządzeniu naszego nowego miejsca? I co wy na to?
A wiesz, w sumie to...
Czemu nie? Po dzisiejszych przygodach wspólna praca nad nim będzie pestką.
Ojej! To jakie macie pomysły?
To musi być bardzo szykowna miejscówka.
I pełna neonów.
A mogą być pastele i brokat?
Bez brokatu.
Ale...
Nie!
A zgódź się, alt grrrl.
Może błyszczące ćwieki.
E, e, e.
<laughs>